Wyłącz zawał, włącz zdrowie. Jedz tłusto i chudnij. Brzmi jak dobry plan. Chcesz zrzucić kilka zbędnych kilogramów, a może niedługo będziesz chcieć. Obstawiam, że albo chcesz wyglądać jak milion dolarów w Sylwestra, albo będzie to twoje noworoczne postanowienie. Albo być może projekt plaża zajrzy ci niedługo w oczy. Bez względu na motywację na pewno zapytasz jak. Zaczniesz przeglądać internety i na sto procent zainteresują cię hasła w stylu schudnij pięć kilo, trzy dni, schudnij bez nieracjonalnych wyrzeczeń, dieta bez poczucia winy. Chwytliwe. Sam bym się skusił. Zaglądasz więc dalej i sprawdzasz, co się kryje pod tymi obietnicami. I jest jeszcze lepiej. Docierasz do magicznego zaklęcia, które brzmi dieta ketogeniczna. I już wiesz, że ona jest właśnie dla ciebie. Tym, którzy jeszcze nie dotarli do tych miejsc w internetach, tłumaczę, co to jest dieta ketogeniczna. To jest taki sposób odżywiania, w którym ograniczamy węglowodany.
Kurwa! Dlaczego?
Gdzie są węgle? W chlebku, bułeczkach, makaronach, ziemniaczkach, cukrze, kukurydzy, ryżu. Co można więc jeść? Zielone warzywa, jagody, orzechy. Na razie brzmi zdrowo, ale jednak średnio pysznie.
No, God! No, God, please, no! No!
I oto całe na biało wjeżdżają na stół jajka, nabiał i wszelkie mięsko. No tak, to się, kochani, można odchudzać. Dobrze, ale po co właściwie to robimy? Teraz będzie przez chwilę trudno, więc się skupiamy. Jemy mało węglowodanów, a dużo białka i tłuszczów. Brak węgli wprowadza nasz organizm w stan ketozy. Ketoza to taki stan, w którym organizm odżywia się tłuszczami, a nie cukrem, czyli glukozą. Wątroba wytwarza ketony z tłuszczy, które jesz i z tłuszczu, który już jest w twoim organizmie. Sprytne, bo w tej sytuacji organizm zużywa tłuszcze, które są alternatywnym źródłem energii. Co to oznacza w praktyce? Przypominam, że celem jest zrzucenie kilogramów. Na śniadanie wjeżdża jajecznica, na obiad karkówka z kapustą, na kolację sałatka z awokado z tuńczykiem, omlety, golonki, pasty rybne, mnóstwo kurczaka, masła, majonezu. Nie żartuję.
Oh my God!
Czy w takiej sytuacji ze smutkiem żegnamy piąteczek węglowodaneczek?
Raczej chyba takim umiarkowanym. Diety niskowęglowodanowe, a do takich należy keto, mają swoje zalety. Keto jest smaczna.
Mmm, so good and tasty.
Kto nie chciałby się odchudzać jajecznicą na masełku? Będąc na takiej diecie nie jesteś głodny, bo tłuszcz i białko sycą. Dlatego no nie podjadasz między posiłkami. Nie masz ochoty na słodycze, więc nie podjadasz słodyczy. Twój organizm nie wydziela nadmiernie insuliny. Nie odczuwasz spadku energii w ciągu dnia i czujesz się naprawdę dobrze. Przynajmniej na początku. Brzmi jak objawienie? Skoro to takie proste, to czemu nie wszyscy odżywiają się w ten sposób? Po co się męczymy na diecie roślinnej? Po co liczymy kalorie? Po co jakieś wynalazki dietetyczne, skoro można zjeść tłusto, czyli dla wielu normalnie, no i chudnąć? A może jednak jest gdzieś jakiś haczyk? Jesz tłusto i chudniesz, to brzmi jak magia. Ale może być prawdziwą pułapką. I właśnie nią jest. Już po dwóch, trzech miesiącach mija zastrzyk energii. Już nie czujesz się tak lekko jak na początku. Musisz liczyć się z tym, że pojawiają się problemy z trawieniem, bóle brzucha, będziesz mieć mniej energii, zaczniesz odczuwać zmęczenie. Często pojawiają się problemy z koncentracją, a ciało zaczyna wydzielać nieprzyjemny zapach. Już nie jest tak pięknie, prawda? Ale co tam skutki uboczne? Liczy się szybki efekt. Kilogramy lecą w dół. I to się liczy, kochani. Więc ludzie cisną dalej tą keto i skracają sobie życie. I nie przesadzam. Co się dzieje w organizmie podczas stosowania diety ketogenicznej? Zmniejsza się ilość wody w organizmie. Wodę zatrzymują węgle. Nie ma węgli, nie ma wody. Po co woda w organizmie? Chyba nie muszę ci tego tłumaczyć. Zmniejsza się wydolność organizmu, nie ma źródła energii, z którego mógłby brać siłę do funkcjonowania. Węglowodany są podstawowym paliwem dla mięśni. Mózg to też mięsień, więc wiecie. Zaburzona jest gospodarka minerałami i witaminami, co przekłada się na samopoczucie. Dieta ketogeniczna jest niebezpieczna. Odżywianie organizmu przez długi czas tłuszczami i białkami pochodzenia zwierzęcego, a ograniczanie węglowodanów zwiększa ryzyko wystąpienia różnych chorób. Tak tylko powiem, tłuszcze to źródło cholesterolu, który przyspiesza Miażdżycę. W tętnicach tworzą się zatory, które powodują w sercu zawał, w mózgu udar, w innych lokalizacjach niedokrwienie narządów i niedokrwienie kończyn. Białka pochodzenia zwierzęcego to bezpośredni trigger dla wzrostu wielu rodzajów nowotworów. Duże spożycie zwiększa ryzyko kamicy nerkowej, dny moczanowej, niekorzystnie wpływa też na pracę nerek, a poza tym zaburza gospodarkę hormonalną organizmu. Czy tylko mnie się wydaje, czy już mamy całkiem długą listę chorób? Miażdżyca, nadciśnienie, zawał, arytmie, choroba wieńcowa, udar, nowotwory, choroby nerek, wątroby, trzustki. A jeszcze się nie rozkręciłem z wymienianiem, bo lista jest o wiele dłuższa. No ale wrzucasz na talerz mięcho i chcesz być zdrowy. Serio? Jeśli fundujesz swojemu organizmowi dietę opartą na jedzeniu tłuszczu i białek, to nie dziw się, że twój organizm jest obciążony i zaczyna źle funkcjonować. No po prostu nie może być inaczej. Dlaczego o tym się nie mówi? Pewnie z różnych powodów. To, co przychodzi mi od razu do głowy, to jeśli są efekty, no to po co drążyć? Efekty są szybkie i są spektakularne. Waga spada, no i już. Kogo obchodzą teoretyczne ryzyka chorób, długoterminowe skutki, jakieś efekty uboczne? Poza tym diety keto to jest już przemysł, słuchajcie. To jest branża, marketing. Po co ktoś miałby obcinać gałąź, na której siedzi? No ja bym nie chciał. Co jeszcze? Szukanie, czytanie, interpretowanie badań mitycznych naukowców amerykańskich czy jakichkolwiek innych, no jest nudne. Robią to tylko wariaci i pasjonaci. Tak, no ja lubię, no ale każdy ma jakieś wady. Zdecydowanie łatwiej jest powielać ogólnodostępne i łatwo przyswajalne treści z popularnych stron internetowych. Co o keto można znaleźć w internecie? Hmm. Surfując po sieci i czytając o dietach niskowęglowodanowych, w tym o dietach ketogenicznych, można odnieść wrażenie, że to jest remedium na wszystkie uciążliwości związane z byciem na diecie. Ze zbyt dużą wagą, z niechęcią do jedzenia warzyw, no bo przecież warzywami się nie można najeść, no i do tego są w ogóle jakieś takie ble. Dlatego właśnie na hasło dieta keto wyskoczy ci cała masa zalet, gotowych jadłospisów i tylko kilka ogólnych stwierdzeń w kategorii wady. To trochę tak jak chować brudne paznokcie w białych rękawiczkach. No niby można, ale po co?
I po zdjęciu jednak pozostaje wstyd. Dlatego nie róbcie tego i myjcie często ręce. I zanim przejdziecie na dietę keto, poczytajcie o niej i miejcie świadomość, że to wcale nie jest tak piękne, jak wam obiecują. Podsumowując, dieta ketogeniczna ma swoje zalety. Szybko chudniesz. Jest smaczna. Przez pierwsze tygodnie dobrze się czujemy i jesteśmy pełni energii. Taki sposób odżywiania reguluje wydzielanie insuliny. Nie ma glukozy, po co ci insulina? Ale z drugiej strony ładujesz w siebie tłuszcze i białka zwierzęce, które są wyzwalaczami naprawdę wielu chorób. Poza tym pozbawiasz się węglowodanów, które są z kolei podstawowym paliwem dla mięśni. A ponieważ mózg to też mięsień, to wiesz co robić. Nie odcinaj go od pożywienia. Pewnie jeszcze ci się przyda. Warto iść na keto? Decyzja należy do ciebie. Ale pomyśl, czy warto ryzykować swoim zdrowiem, a nawet życiem. Może te same efekty dasz radę osiągnąć mniejszym tempem, ale zdecydowanie zdrowiej, bo przyjemna droga do schudnięcia w tym przypadku nie jest drogą zdrową. Czy wiecie, że dieta ketogeniczna znalazła się na liście najgorszych zdrowotnie diet w dwa tysiące dwudziestym roku? Myślisz teraz, że to tylko takie gadanie, ale ryzyko przedwczesnej śmierci rośnie o trzydzieści procent. Z trzech osób na keto jedna umrze przedwcześnie. Zaryzykujesz?